Dziecko nie zostało zbadane przez lekarkę z Mławy, chociaż miało aż 40 stopni gorączki. Warto zaznaczyć, że doszło do tego z naprawdę zadziwiającego, zatrważającego powodu. Sprawę w rozmowie z mediami opisała matka 14-miesięcznego malucha. Dziecko miało aż 40 stopni gorączki, kiedy matka przywiozła je do szpitala w Mławie. 14-miesięczny maluch zachorował, jednak nie udzielono mu potrzebnej pomocy. Jak przekazała młoda mama, początkowo poinformowano ją, że lekarza po prostu w placówce medycznej nie ma. Później przekierowano ją na oddział dziecięcy. Dziecko potrzebowało szybkiej pomocy medycznej, jak opisała kobieta w liście do redakcji Nasza Mława. Gdy lekarka zobaczyła dziecko, miała stwierdzić, że nie ma czasu. Zasugerowała także, iż maluch nie wygląda wcale na chorego. Ostatecznie pomocy udzielono mu po 5 godzinach oczekiwania. Wówczas na kolejnej zmianie pojawił się bowiem inny medyk. Warto zaznaczyć, że do redakcji zwrócił się także inny mieszkaniec miasta. Opisał historię swojej córki, która udała się do tego samego szpitala ze swoim 6-letnim dzieckiem. Jej także nie udzielono pomocy. Podobnych przypadków miało być więcej. W niedzielę córka pojechała do mławskiego szpitala z chorym dzieckiem. Już w szatni powiedziano jej, że lekarza nie ma, a najbliższa świąteczna pomoc lekarska jest w Żurominie i Ciechanowie. Natomiast szpitalny oddział ratunkowy w Mławie przyjmuje pacjentów od godziny 20. Była godzina 10, przekazał pan Sławomir Rykowski. Dzisiaj grzeje, 1. Polacy zostali wyrzuceni z norweskiego samolotu. Nie zgadzają się z oskarżeniami linii 2. Naprawdę bolesna wiadomość. Nie żyje Zbigniew Wiśniewski, jak zaznaczył mężczyzna, córka ostatecznie musiała się udać do przyjmującego prywatnie lekarza i pokryć koszt wizyty z własnej kieszeni.
Udało się to przede wszystkim dlatego, że medyk był jej znajomym. Najlepsze newsy dnia, źródło, Super Express. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.